W dzisiejszym odcinku sięgnęłam po materiał związany z rosyjskimi wnioskami, jakie tamtejsi prorządowi eksperci wyciągnęli w czwartym roku wojny. 3 pełne lata szpecoperowania w ramach trzydniowej operacji to prawdopodobnie wystarczający okres czasu, aby zacząć dokonywać analizy zmian, jakie nastąpiły w sposobie walczenia w trakcie konfliktu i zastanowić się, jak to wpłynie na prowadzenie wojny w przyszłości. A zmian niewątpliwie było dużo. O ile początkowo słyszeliśmy o javelinach, NLOach i Bayraktarach, potem głównie była mowa o HIMARSach i artylerii, głównie w kontekście braku wystarczającej liczby pocisków, czy tam wystrzałów artyleryjskich, jak to teraz mówią na wschodzie, o tyle teraz słychać głównie o dronach, dronach i jeszcze raz o dronach. Ale tym razem już na kablu światłowodowym. Uznałam, że posłuchanie, co tam mają do powiedzenia rosyjscy prorządowi, acz z ambicjami na bycie w miarę rzetelnymi i quasi-obiektywnymi eksperci, może być całkiem interesujące. Niedawno był materiał, w którym ukraińscy eksperci przedstawiali swoje opinie na temat działań, które są niezbędne w celu zatrzymania Rosjan w 2025 roku, więc czemu by nie przedstawić również drugiej strony medalu? Szczególnie, że jest to materiał od znanego nam rosyjskiego blogera Romana Skomorochowa, który już nieraz pojawiał się na kanale i generalnie cieszył się zainteresowaniem. Podcast opracowałam w oparciu o materiał niezależnego obserwatora wojskowego z dnia 28 marca 2025 o następującym tytule. A czymże będziemy walczyć jutro? <clears throat> To pytanie o sedno sprawy. Obecnie świat wojskowy zmienia się i to tak szybko, że aż kręci się w głowie. Zmienia się taktyka, zmieniają się rodzaje broni, ogólne starzenie się postępuje w katastrofalnym tempie i bardzo trudno jest powiedzieć, gdzie znajdziemy się za 5 lat. Na początek poczynię jedną uwagę, która zapewne oburzy wiele osób. Najbardziej współczesny konflikt na Ukrainie jest w pełni zgodny z kanonami I wojny światowej. W rzeczywistości tak właśnie to wygląda. W czasach I wojny światowej pozycje walczących stron znajdowały się w bardzo przyzwoitej odległości od siebie. O ile na samym początku odległość między liniami okopów wynosiła 200-300 metrów, to pod koniec wojny wzrosła do 1000 metrów. Z jednej strony nikt nie przeszkadzał wrogowi w niszczeniu ich za pomocą karabinów maszynowych i snajperów. Z drugiej strony takie zwiększenie odległości gwarantowało zastosowanie środków obronnych na wypadek, gdyby wróg zaczął wypuszczać gaz. Było to zresztą powszechne, jeśli wiatr wiał w kierunku pozycji wroga. Butle z gazem były bardziej niezawodne niż dość kapryśne pociski chemiczne. Odległość między pozycjami była koniecznie wypełniona minami i zasiekami z drutu kolczastego. Nie należy też zapominać o moździerzach i działach, które z godną pozazdroszczenia regularnością ostrzeliwały pozycje wroga. Ale pokonanie tak zwanej szarej strefy, która tak naprawdę stała się strefą śmierci dla dziesiątek tysięcy walczących wojsk, naprawdę nie było łatwe. Nawet pojawienie się czołgów niewiele poprawiło sytuację. W naszych czasach szara strefa, według informacji od uczestników trwających wydarzeń, stała się jeszcze większa. Jej szerokość w różnych miejscach sięga nawet 3 kilometrów, więc użycie broni strzeleckiej staje się niemożliwe.
W rzeczywistości drony obu stron wiszą nad tym terytorium przez całą dobę, ale jak dotąd nie zaangażowały się masowo w walkę powietrzną, chociaż pojawiły się już doniesienia o przypadkach taranowania. Miny są głównym środkiem powstrzymywania. Wszystko jest tam pokryte minami. Miny były układane ręcznie w różnym czasie przez różne jednostki. Miny były układane za pomocą specjalistycznych pojazdów. Mina jest najpowszechniej stosowaną bronią w szarej strefie. Ogrodzenia z drutu należą już do przeszłości i nie są obecnie szczególnie potrzebne. No i oczywiście drony. Całodobowe, ciągłe oczy na niebie. A jeśli wróg wykryje jakikolwiek ruch, drony FPV natychmiast wkraczają do akcji. Dochodzi do tego, że drony polują na pojedynczych żołnierzy czy pary. Nie możemy już nawet mówić o kilkuosobowych grupach. Uzbrojenie. Zróbmy małą dygresję i przyjrzyjmy się zestawowi uzbrojenia, jakim dziś dysponuje nowoczesna piechota, w świetle jego wykorzystania w tak zaawansowanym technologicznie konflikcie, jaki ma miejsce na Ukrainie. 1. Karabinek. Ta broń oczywiście nigdzie się nie wybiera, ponieważ jest to broń osobista. Wciąż ma przed sobą długą służbę. 2. Karabin maszynowy. Zarówno lekki karabin maszynowy, który nie jest złym substytutem karabinu snajperskiego, ponieważ ma większy pełny zasięg niż karabinek, jak i jego ciężki odpowiednik, są bardzo przydatne zarówno w obronie, jak i w ofensywie. 3. Karabin snajperski. Tak, jest to przydatna broń, ale stała się znacznie trudniejsza w użyciu z powodu dronów. Para snajperów, nieważne jak dobrze zakamuflowana, może stać się celem dla drona. Szczególnie, że pełno dronów ma teraz kamery termowizyjne. 4. Ręczny granatnik przeciwpancerny. Jako broń przeciwpancerna jest praktycznie bezużyteczny, może z wyjątkiem obszarów miejskich. 5. Rakietowy miotacz ognia piechoty RPOA Trzmiel. Skuteczna broń krótkiego zasięgu. Skuteczna, ponieważ może być używana w ramach ofensywnych rozkazów bojowych, zwłaszcza na obszarach miejskich. 6. Granatnik rakietowy. Istotny podczas wszelkich operacji ofensywnych, zwłaszcza na obszarach miejskich. 7. Bezzałogowy aparat latający. Rozpoznanie, śledzenie, środki rażenia. W rzeczywistości powód totalnej dezaktualizacji rodzajów broni, które zostaną wymienione w dalszej części materiału. 8. Dronobój, albo tak zwane okopowe środki walki radioelektronicznej lub urządzenie tłumiące drony. Praktycznie jedyny środek przeciwdziałania dronom na najniższym poziomie. Przechodzimy teraz trochę ponad poziom plutonu. 9. Granatnik automatyczny. Jest to broń, która sprawdziła się w szeregach mobilnych grup zmechanizowanych, ale w obronie, a został zaprojektowany właśnie do obrony, AGS jest bezużyteczny, ponieważ jest łatwo wykrywany przez drony i równie łatwo niszczony. 10. Przeciwpancerny pocisk kierowany. To narzędzie można wreszcie dodać do listy broni uznanych za całkowicie bezużyteczne. Wszelkie pojazdy opancerzone są o wiele bezpieczniej niszczone przez odpowiednie zespoły za pomocą dronów FPV, operujących z bezpiecznej odległości.
10. Moździerz. Jeśli mówimy o 82 mm podnosie, to jego zasięg od 3 do 4 km budzi wątpliwości co do celowości użycia, ponieważ na takiej odległości moździerz jest bardzo łatwo wykrywany z powietrza i niszczony. Nie lepiej jest w przypadku 2S12 kalibru 120 mm. Zasięg tego moździerza jest większy i wynosi około 7000 metrów. Ale to, jak sami rozumiecie, nie gwarantuje, że nie będą się go imać te same problemy związane z bezzałogowymi statkami powietrznymi. Nieco lepiej jest, jeśli moździerz znajduje się na podwoziu kołowym, czyli na nonie. To może pozwolić na wydostanie się z pozycji strzeleckiej i nieoberwanie. Ogólnie rzecz biorąc, moździerz stał się bardzo wrażliwą bronią właśnie dlatego, że przez jego ograniczony zasięg znajduje się w strefie rażenia dronów. Jeśli chodzi o broń ciężką, taką jak wieloprowadnicowe wyrzutnie rakietowe czy artyleria haubiczna, w ich przypadku wszystko jest proste. Im dalej od linii frontu, tym lepiej. 12. Pojazdy opancerzone. Czołgi, BWP, BTR-y. Obecnie ponoszą straty prawie wyłącznie od dronów, ponieważ są przez nie łatwo wykrywane i rażone. 13. Samochody opancerzone, SUV-y, terenówki i inne pojazdy transportowe. Mają większe szanse ze względu na szybkość, z jaką mogą po prostu unikać dronów. Jeśli zrozumiemy, zaakceptujemy i uświadomimy sobie wszystko powyższe, okaże się, że współczesny piechur zaczyna żyć i walczyć zgodnie z zasadą wszystko co moje noszę ze sobą. W rzeczywistości nawet ciężarówka jest bardzo łakomym celem dla operatorów dronów. Zresztą, o czym mówimy? Skoro nawet pojedynczy żołnierz jest już celem, to co dopiero można powiedzieć o systemach broni, które wymagają grupowej obsługi lub całych pojazdów opancerzonych. Ogólnie rzecz biorąc, w 2025 roku możemy już konstatować, że artyleria i moździerze przegrały z dronami w kwestii skuteczności. Tak, artyleria może nadal działać obszarowo z oddalenia. To samo dotyczy wieloprowadnicowych wyrzutni rakietowych. Ale pod względem dokładności i skuteczności przegrywają z taktycznymi systemami rakietowymi i dronami. I podczas gdy pociski balistyczne i manewrujące są bardzo kosztowną bronią, bezzałogowe aparaty latające są bardzo przejrzyste. Maksymalna skuteczność przy minimalnych kosztach. Jeśli pominiemy oddziały operatorów dronów i przeciwdziałających im żołnierzy z systemami walki radioelektronicznej, wyłania się następujący obraz. Nawet dziś wszystkie operacje bojowe są prowadzone przez małe grupy bojowe, porównywalne do drużyny strzelców zmotoryzowanych, a aktywną jednostką taktyczną jest para żołnierzy. Oczywiście znajdujących się pod osłoną środków walki radioelektronicznej i swoich dronów rozpoznawczych, a w przyszłości najprawdopodobniej pojawią się również drony myśliwskie. I oto mamy obraz, gdy dwie, cztery osoby w ciężkich kombinezonach ochronnych, takich jak Monolit, który nawiasem, według opinii użytkowników jest naprawdę wspaniałym zestawem, realnie ratuje życie, będą przemieszczać się pod osłoną pary dronów zwiadowczych w powietrzu, pary dronów myśliwskich w gotowości i z przygotowanymi do ataku dronami uderzeniowymi w zanadrzu.
Czyli wsparcie będą zapewniać nie czołgi i BWP, nie moździerze i snajperzy, ale operatorzy znajdujący się kilka kilometrów na tyłach. 5 lat temu wszyscy by się śmiali i powiedzieli: cóż, autor zdecydował się na sci-fi. Ale dziś jest to praktycznie rzeczywistość, a jutro stanie się to powszechne. Mięsne szturmy, na wzór 2023 roku, które przypominały brutalne ataki z czasów I wojny światowej, kiedy to masy ludzi po prostu maszerowały na pozycję wroga, nie myśląc o stratach, to, ku wielkiej radości większości, będzie już przeszłość. Głównie dlatego, że rezerwy ludzkie, jak się okazuje, nie są nieskończone. A z drugiej strony i tak przegrają z rezerwami dronów, które można podnosić nie tyle w nieskończoność, co często i z odpowiednim skutkiem. A 50 żołnierzy atakujących punkt umocniony jest o wiele łatwiej rozproszyć dronami niż dobrze osłoniętą niewielką grupę. Stąd osłona to nie tylko dokonywanie uderzeń przeciwko wrogim punktom ogniowym, co walka z dronami FPV wroga, ponieważ są one bardziej niebezpieczne niż karabiny maszynowe i moździerze. Jest to po prostu kwestia zapewnienia swoim dronom możliwości wykrywania wrogich punktów ogniowych i wysyłania tam swoich FPV oraz uniemożliwienia przeciwników uczynienia tego samego. I właśnie w tym miejscu gęstość ognia, która była tak ceniona od czasów I wojny światowej, zaczyna schodzić na dalszy plan. Tak, w Karnei nad Somą, kiedy szeregi piechoty ruszyły do ataku na pozycję wroga, w ich kierunku poleciał potok ołowiu z luf karabinów i karabinów maszynowych. Leciały granaty, pociski i miny. Straty były ogromne, a pod koniec wojny wojska wielu krajów otrzymały broń mobilną, którą z dużym przymrużeniem oka można było określić mianem ciężkiej, ale która w jakiś sposób dawała nacierającej piechocie możliwość konfrontacji z wrogiem za pomocą czegoś innego niż karabiny i pozwalała w mniejszym stopniu polegać na własnej artylerii. Zwłaszcza że w tamtych czasach artyleria nie była ideałem celności i często nakrywała ogniem swoich. Jeden z najbardziej znanych niemieckich bohaterów pierwszej połowy XX wieku otrzymał swoje pierwsze odznaczenie właśnie dlatego, że był w stanie zapobiec rozerwaniu swojego pułku przez swoją własną artylerię. W ten sposób piechota przyjęła na prędce stworzone lekkie karabiny maszynowe, ręczne moździerze, granatniki podwieszane, moździerze małego kalibru, miotacze ognia, czyli broń, którą mógł nosić piechur lub maksymalnie dwóch ludzi i która mogła pomóc w stłumieniu środków ogniowych przeciwnika. Druga wojna światowa nie rozpieszczała nowościami, ale niektóre wojska otrzymały granatniki rakietowe Bazooka lub Panzerfaust. Lekkie działa, które mogły spokojnie podążać za atakującą piechotą, artylerię samobieżną i wieloprowadnicowe wyrzutnie rakietowe. Trzecia fala postępu w latach 60. i 70. przyniosła kierowane pociski przeciwpancerne, przenośne przeciwlotnicze zestawy rakietowe, granatniki automatyczne. W rezultacie pluton piechoty czy piechoty zmotoryzowanej przekształcił się w stabilną jednostkę bojową zdolną do rozwiązania niemal każdego zadania taktycznego z własnym zestawem broni lub z pomocniczymi środkami rażenia, takimi jak PPZR i rakietowe miotacze ognia. I oto nadchodzi czwarta fala, a w niej są raptem tylko drony i systemy ich zwalczania. Tak mało i tak wiele jednocześnie.
Zastanówmy się, co mają ze sobą wspólnego wszystkie rodzaje broni piechoty, które zostały wynalezione w ostatnim stuleciu? Odpowiedź jest prosta. Ta broń, absolutnie wszystko, od karabinu po automatyczny granatnik, wymaga bezpośredniego pola widzenia celu. Oznacza to, że strzela bezpośrednio w cel. Małym wyjątkiem są moździerze i granatniki podlufowe, czyli dojrzałe moździerze ręczne, które mogą wyrzucać swoje pociski za jakiś obiekt. Co prawda nie wpływa to pozytywnie na celność, ale jest co jest. Karabin, karabinek, pistolet, pistolet maszynowy, granatnik, PPZR, PPK, miotacz ognia itd., aż do broni przeciwdronowej. Wszystkie te bronie wymagają bezpośredniego naprowadzenia na cel. Owszem, od czasu ich wynalezienia stały się mniejsze, lżejsze i celniejsze, ale istota ich użycia wcale się nie zmieniła. Strzelec, operator musi widzieć cel. W tym tkwi problem. Jeśli operator strzelec musi widzieć cel, to cele mogą widzieć strzelca. A co za tym idzie, mogą mu przywalić z grubej rury i ze wszystkich dostępnych luf. Tutaj przypomnę swój materiał z 2015 roku. Była to rozmowa z żołnierzami Milicji Narodowej LNR, między innymi na temat broni. W rozmowie zapytałem żołnierza jednostki przeciwpancernej o zestaw amunicji, czy aby nie ma jej za mało. Tylko dwa pociski? Odpowiedź była prosta. Dziwny człowieku, kto nam pozwoli wystrzelić trzeci raz? Pierwszy strzał, wróg się zorientował, co leci, a drugi, skąd leci. Przy trzecim zostanie z nas tylko kupka popiołu. Oto istota broni operującej z pozycji stacjonarnej. A teraz pojawił się nowy typ broni, która może wystartować zza linii frontu zupełnie niezauważalnie, ale rozglądać się dookoła oczami operatora i działać precyzyjnie poprzez bezpośrednie naprowadzanie na cel. Ponadto nie jest jednorazowego użytku, jak pocisk rakietowy. Można ją powrócić, przeładować, zatankować, nakierować na nowy cel. Ale co najważniejsze, nie ma potrzeby umieszczania operatora na linii frontu. Nie ma potrzeby zapewniać mu bezpośrednią widoczność celu. Stąd też bardzo wysoka przeżywalność platform uzbrojenia oddalonych od linii frontu. Oczywiście nikt nie odwoływał broni dalekiego zasięgu, takich jak kierowane pociski z wieloprowadnicowych wyrzutni rakietowych, pociski manewrujące czy pociski balistyczne. Ale spróbuj sobie wyobrazić, jak wygląda operator drona w ziemiance znajdującej się w lesie lub piwnicy domu jako cel takiej broni. Oczywiście bezzałogowe statki powietrzne nie są idealną bronią. Wciąż przeszkadzają im warunki pogodowe. Ulewny deszcz, śnieg, wiatr, mgła. Dym na polu bitwy również ma zły wpływ na te urządzenia. Ale takie rzeczy jak ulewne deszcze lub burze piaskowe, powiedzmy, że na przykład w Syrii lub Iraku, nie są zbyt częste. Drony zdecydowanie ustępują siłą rażenia pociskom rakietowym lub szybującym bombom lotniczym, ale mają niezaprzeczalną zaletę – szybkość reakcji. Przykładowa sytuacja. Za pomocą dronów zwiadowczych wykryto kolumnę wrażych pojazdów. Ile czasu zajmie przekazanie danych do wyższego dowództwa, które skontaktuje się z lotnictwem? Ile czasu zajmie przygotowanie samolotów, wydanie rozkazów i koordynacja?
Ogólnie rzecz biorąc, zdarzało się, i to niejednokrotnie, że uderzenia trafiały w puste miejsca. Drony uderzeniowe, podnoszone z tych samych łąk co drony zwiadowcze, są w stanie wyrządzić znaczne szkody konwojowi, o ile nie puścić go całkowicie z dymem. No a jeśli mówimy o sytuacji, kiedy samolot kosztujący dziesiątki milionów dolarów może zostać po prostu wykryty i zestrzelony przez wrogą obronę przeciwlotniczą, tutaj przewaga bezzałogowych statków powietrznych pod względem strat finansowych jest po prostu ogromna. I mają przed sobą świetlaną przyszłość, w przeciwieństwie do innych rodzajów broni, na przykład czołgów. 5 lat temu czołg był najpotężniejszym pojazdem na lądowym teatrze działań bojowych, zdolnym do rozwiązania niemal każdego zadania na polu bitwy. Wspierał piechotę, można by rzec, pancerzem i ogniem. I oczywiście pancerz pochłaniał obrażenia wszystkich rodzajów broni wystrzeliwanej w czołg. System obronny stawiał zasłony dymne, a jeśli zaczynały w niego celować te same lasery przeciwpancernych pocisków kierowanych, wystrzeliwano granaty z drobnocząsteczkową zawiesiną, które oszukiwały systemy naprowadzania. Natomiast działo czołgu zmiatało wszystko w zasięgu wzroku ogniem bezpośrednim. Czołgi nie walczą z czołgami, choć w rzeczywistości jeszcze jak walczą. Ale w bitwie czołg ma mnóstwo celów. Pojazdy opancerzone wspierające piechotę, umocnione stanowiska ogniowe, schrony drewniano-ziemne i inne punkty umocnione, piechota siedząca w budynkach, zespoły przeciwpancernych pocisków kierowanych i wiele, wiele innych. Wszystko to mogło zostać zniszczone przez czołg. Niestety, dron kamikadze również jest w stanie zniszczyć te wszystkie cele, w które skierowana jest lufa czołgu, a i sam czołg również może zniszczyć. I zrobi to równie skutecznie, co kierowany pocisk artyleryjski lub taktyczny system rakietowy, z bezpiecznej odległości i z gwarancją trafienia. A jeśli weźmiemy pod uwagę, że drony FPV, sterowane za pośrednictwem światłowodu, czyli nie bojące się praktycznie całego spektrum środków walki radioelektronicznej z kilkoma wyjątkami, latają dziś na 12-15 kilometrach, to wychodzi, że po prostu idealnie zastępują działa samobieżne typu goździk, pracując w obszarze przyfrontowym. Właśnie w tej strefie, która zawsze była obszarem pracy artylerii. Mimowolnie zaczynasz się zastanawiać, na ile jutro haubice o zasięgu do 20 km będą w ogóle potrzebne. Oczywiście operatorzy siedzący w schronach i wypuszczający setki dronów to trochę fantastyka. Ale w każdej fantastyce jest kropla przyszłości. Ale nawet dziś podział całej linii frontu na trzy strefy, drony do 10 km głębokości, systemy rakietowe takie jak HIMARS lub Tornado S do 100 km, pociski balistyczne takie jak Iskander lub ATACMS do 300-400 km, jest realistyczny i nie pozostawia miejsca na artylerię lufową, która jest zauważalna i łatwa do rażenia. Jedynym momentem, w którym artyleria będzie przydatna, są duże operacje ofensywne, kiedy konieczne jest stworzenie najzwyczajniejszego wału ognia, aby stłumić absolutnie wszystkie środki wroga. Aczkolwiek tutaj możemy zrobić taką analogię. Dron to uderzenie szpadą, artyleria to ostrzał odłamkami. Coś zostanie trafione, ale niekoniecznie i niezbyt dokładnie.
Owszem, w okopach zmiany będą bardziej zauważalne. Czołgi nie stracą na sile i znaczeniu, jeśli będą niezawodnie osłaniane przez środki walki radioelektronicznej i systemy obrony przeciwlotniczej, które najwyraźniej będą musiały zostać dopracowane, aby niszczyć drony na światłowodach. To samo dotyczy pojazdów opancerzonych w ogóle. Moździerze, kierowane pociski przeciwpancerne i ciężkie karabiny maszynowe zostaną usunięte z uzbrojenia piechoty ze względu na ich całkowitą bezużyteczność. Pozostawiając osobistą broń strzelecką, pociski szturmowe, rakietowe miotacze ognia, broń do zwalczania dronów oraz same drony. To jednoznacznie uczyni piechura bardziej mobilnym i zdolnym do szybszego przemieszczania się, na szybszym sprzęcie, zdolnym do omijania dronów FPV i w mniejszych grupach. Możliwe, że owszem, parami i pojedynczymi pojazdami, rozpraszając ludzi i sprzęt tak bardzo, jak to możliwe, aby nie przyciągnąć niepotrzebnej uwagi. Dron zwiadowczy to groźna broń, ale ma ograniczone pole widzenia, a obserwatorem i tak jest człowiek, a nie sztuczna inteligencja wysokowydajnego komputera. Dziś jesteśmy obecni przy narodzinach nowej taktyki, zrodzonej z nowej broni. Oczywiste jest, że nie zostanie ona uwzględniona w regulaminach i podręcznikach przez bardzo długi czas, ale mimo to jest faktem. Od niepamiętnych czasów koncentracja przeważających sił na głównym kierunku uderzenia była uważana za klucz do zwycięstwa w starciu. Już Hannibal pokonywał Rzymian w II wojnie punickiej właśnie tym, że uderzał dokładnie tam, gdzie armia rzymska miała najmniej zdolne jednostki. W późniejszych czasach dowódcy wykorzystywali rezerwy właśnie w celu stworzenia przewagi na określonym odcinku bitwy. W naszych czasach, na gruzach praktyki użycia taranujących, dużych uderzeń masą sprzętu i innymi atrybutami przeszłości, pod uderzeniami dronów rodzi się praktyka działań rozproszonych i maksymalnie mobilnych grup lub małych pododdziałów. 5 lat temu omawialiśmy działania batalionowych grup taktycznych jako pewnego rodzaju innowacje. Dziś w ogóle nie ma mowy o wykorzystaniu BGT. Cała taktyka opiera się na poziomie Pluton Kompania. Nie przełomy, ale skryte infiltracje i objazdy. Co prawda, jest w tym pewien sens. Kiedyś czołg na polu bitwy był koszmarem dla wszystkich. Był czas, gdy cały świat wzdychał nad Bayraktarem i Javelinem, które wydawały się czymś niezwyciężonym i technologicznie doskonałym. Mniej więcej jak samolot Stealth F-22. Czołg jednak wciąż pozostał, ale jego znaczenie drastycznie spadło. O Bayraktarze i Javelinie nikt już nawet nie pamięta. Przeszły do historii. Możliwe, że w ciągu najbliższych kilku lat nastąpi kolejna runda postępu technicznego, a w jej ramach będziemy musieli ponownie zmienić całą taktykę. Ale dziś nie możemy zaprzeczyć, że drony wywołały nie tylko rewolucję techniczną i technologiczną, ale także przekształciły sztukę wojenną. Ale w historii ludzkości było bardzo dużo takich rewolucji, odkąd człowiek na poważnie wziął się za eksterminację sobie podobnych. Nie należy o tym zapominać, ponieważ rozwój na tym się nie kończy i będą nowe rozwidlenia i zakręty. Ale w naszych czasach żołnierz będzie musiał odłożyć na bok niektóre znajome typy broni z powodu plastikowego ustrojstwa, które zmieniło cały wojskowy świat. Koniec.
Z jednej strony trzeba w tym miejscu zaznaczyć, że drony są odrobinę wylansowane. W sieci roi się od efektownych filmów, jak one radzą sobie z przeciwnikiem i ogólnie ciągle się mówi o dronach, dronach i jeszcze raz dronach. Chcąc nie chcąc można dojść do wniosku, że całą brudną robotę wykonują drony i w sumie to całe wojowanie powinno polegać wyłącznie na produkcji i wysyłaniu rojów tych ustrojstw na głowę przeciwnika. W rzeczywistości sporo ekspertów podkreśla, że po pierwsze, dron nie ma wystarczającej siły ognia i artylerii mimo wszystko nie zastąpi, ponieważ artyleria jest potrzebna do trochę innych zadań i nadal jest niezbędna do udanych operacji ofensywnych. Przypominam również wspomniany już artykuł z opiniami ukraińskich ekspertów, którzy na przykładzie Wielkiej Nowosiłki tłumaczyli, że po tym, jak przeciwnik zaszył się w piwnicach domów, nie udało się go wykurzyć ani ogniem moździerzy, ani dronami i miejscowość została utracona z powodu braku grupy piechoty szturmowej, która mogłaby wykurzyć przeciwnika. Więc naturalnie uznawanie drona za panaceum na wszelkie bolączki to błąd. I samymi dronami mimo wszystko się nie nawalczysz. Co oczywiście nie zmienia faktu, że obecnie walczenie bez dronów jest nie do pomyślenia. I jest to kolejny, dość niezbędny środek, bez którego nie ma co liczyć na sukces. Szczególnie interesujący w mojej opinii jest wątek bezużyteczności przeciwpancernych pocisków kierowanych, ponieważ dron może wykonać to samo zadanie o wiele taniej i równie sprawnie. Na dodatek bez narażania życia operatora. Jest to ciekawa sprawa, choć nie można zapominać, że w deszczu, porywistym wietrze, zamieci śnieżnej i innych niesprzyjających warunkach dron może się okazać bezużyteczny. Więc z tym stawianiem krzyża na PPK to chyba też trzeba być ostrożnym. Zabrakło mi również wątku wszelkiej maści pojazdów autonomicznych, które coraz pewniej pojawiają się na froncie, w coraz to większych ilościach i wypełniają coraz to bardziej skomplikowane zadania, zaczynając od ewakuacji rannych, poprzez układanie cichaczem wspomnianych min w szarej strefie, na cichym podjechaniu w pobliże wrażej linii frontu i ostrzelanie jej z zamontowanego karabinu kończąc, jak w jakiejś grze z serii Call of Duty. Już oczywiście pomijam drony morskie, które dosłownie wyeliminowały flotę czarnomorską z Morza Czarnego. Autor w ogóle nawet nie wspomniał o wątku dronów morskich i lądowych, chociaż być może jest to zbyt wstydliwy i traumatyczny temat dla rosyjskiego człowieka. Szczególnie, że w tych kategoriach Ukraina raczej przoduje i jest o kilka kroków przed Rosją. Jasne, obecnie kiedy mówimy o dronach, to na dzień dzisiejszy widzimy w pierwszej kolejności ciężkie quadcoptery Baba Jaga, komercyjne Maviki i drony FPV. Ale jeśli najwybitniejszy negocjator z Białego Domu jednak nie zdoła pogodzić walczących stron i pełnoskalowa wojna potrwa jeszcze z rok albo dwa, to przy obecnych problemach z siłą żywą zastępowanie żołnierzy pojazdami lądowymi może stać się faktem. Szczególnie, że szereg państw Zachodu aktywnie rozwija drony lądowe i wysyła egzemplarze do Ukrainy, aby przetestować je w warunkach bojowych. Przykładem jest estoński Themis.
Jednocześnie, wraz ze wzrostem użycia dronów na froncie, wzrasta również użycie środków zaradczych. I o ile drony mają trochę fory, codziennie wprowadzane i testowane są nowe rozwiązania antydronowe. Zaczynając od naprawdę prymitywnych, pokroju rozciągania na drzewach siatek rybackich, przez tworzenie zespołów uzbrojonych w strzelby ze specjalnym śrutem na drony, a kończąc na coraz to sprawniejszych systemach walki radioelektronicznej i taktykach przemieszczania się. I może przyjść moment, kiedy te dość prymitywne ustrojstwa będą na tyle wydatnie tłumione i zwalczane, że stracą sens. Przypominam, że kaby, rosyjskie szybujące bomby lotnicze, na początku siały straszne spustoszenie w szeregach wojsk rosyjskich, a obecnie ich skuteczność spadła do 20%, ponieważ Ukraińcy nauczyli się wykorzystywać środki walki radioelektronicznej do zaburzenia nawigacji w module UMPK doczepionym do bomby. Dlatego kto wie, równie dobrze za rok może się okazać, że drony super, ale za dużo z nimi nie zdziałasz, z powodu jakiegoś rozwiązania, które drastycznie obniża skuteczność tej broni. Tak czy inaczej, jest to ciekawy głos w dyskusji, a i sam artykuł jest przyjemny i napisany przejrzystym językiem. Ciekawie będzie śledzić, w jakim kierunku pójdzie sztuka wojenna i jakie zmiany nastąpią w filozofii prowadzenia wojny. Szczególnie warto zaakcentować, że dzięki dronom FPV wojna zrobiła się wyjątkowo budżetowa, ponieważ statystycznie cena-efekt robi drony najtańszym dostępnym środkiem rażenia. I to nie tylko w zestawieniu z pociskami artyleryjskimi, ale nawet w zestawieniu z bronią osobistą, jeśli wierzyć statystykom, że trzeba od 100 do 300 tysięcy sztuk amunicji, aby wyeliminować jednego przeciwnika. A ponieważ, jak to mówił Napoleon, do prowadzenia wojny potrzeba pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy. Sami zresztą wszystko rozumiecie. Na tym kończymy dzisiejszy materiał. Dziękuję i pozdrawiam.